Dzień dobry, minęła godzina dwunasta. Przemysław Tychmanowicz, witam w kolejnym programie Prosto z parkietu. Dzisiejszy temat: surowce w czasach niepokoju. A skoro surowce, to oczywiście jest z nami pani Dorota Sierakowska, analityk Domu Maklerskiego BOŚ. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ten tytuł nie jest przypadkowy, bo o kryzysach i surowcach ostatnio, ostatnio wydała pani specjalny raport. Chciałem właśnie, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o tym raporcie. No oczywiście podstawowym tematem, jeżeli chodzi o rynek surowców, a także jeżeli mówimy o kryzysach, to jest oczywiście wojna handlowa między Stanami Zjednoczonymi i Chinami. W raporcie wyróżniła pani trzy obszary, szczególnie z rynków surowców i towarów, które w szczególności dotykają właśnie, yy, wojna handlowa dotyka ich, czyli ropa naftowa, miedź i soja. Dlaczego?
Przede wszystkim dlatego, że wojna handlowa między Stanami Zjednoczonymi a Chinami to jest temat, który dotyczy bardzo szerokiego spektrum surowców, ale te trzy są szczególnie istotne i dla globalnej gospodarki, i dla wzajemnego handlu między oboma tymi krajami.
Mhm.
Ropa naftowa, dlatego że to jest paliwo globalnej gospodarki. I faktycznie cokolwiek się dzieje z globalną gospodarką, bardzo często jest odzwierciedlane w notowaniach ropy naftowej, notowaniach paliw, więc jest, więc wojna handlowa między Stanami Zjednoczonymi a Chinami też wprowadziła na rynek pewien niepokój, pewne obawy o spowolnienie gospodarcze, no i w związku z tym one przyczyniły się do takiej presji spadkowej, która się pojawiła na rynku ropy naftowej. Miedź w zasadzie ta sama historia, ale tutaj nawet mamy jeszcze większe znaczenie Chin, które są największym konsumentem miedzi. I notowania miedzi faktycznie są w bardzo dużym stopniu uzależnione od tego, co się dzieje z chińską gospodarką. No i w końcu soja, czyli taki surowiec, który ma, surowiec czy też towar bardziej, który ma największe znaczenie w zasadzie dla wzajemnego handlu między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, ponieważ Stany Zjednoczone jeszcze do niedawna były kluczowym, najważniejszym wręcz eksporterem soi.
Mhm.
Teraz są zdetronizowane przez Brazylię, a Chiny są największym konsumentem, największym importerem soi. I ta wzajemna wymiana była faktycznie ogromna. Nadal jest dość duża, ale widocznie spadła właśnie po wybuchu wojny handlowej.
To powiedzmy, że wstęp mamy za sobą, teraz przejdźmy do konkretów. W temacie wojny handlowej dzieje się oczywiście bardzo dużo, co właściwie co tydzień mamy nowe informacje. Tak naprawdę nie wiemy, co się może wydarzyć w ostateczności. Mamy takie właściwie trzy scenariusze, które pani też wyróżniła w tym raporcie, czyli porozumienie, przedłużenie negocjacji i zerwanie negocjacji. Co one będą oznaczały dla właśnie poszczególnych surowców?
Przede wszystkim te trzy scenariusze to są takie scenariusze, które nie mają równego prawdopodobieństwa, jeżeli chodzi o możliwość ich wystąpienia. Pierwszy scenariusz, czyli taki scenariusz, który zakłada, że Stany Zjednoczone i Chiny się porozumieją.
To jest oczywiście scenariusz, który byłby bardzo optymistyczny.
Taki życzeniowy trochę.
Trochę życzeniowy, aczkolwiek pewien optymizm na tym tle się pojawił ostatnio, bo faktycznie przedstawiciele Stanów Zjednoczonych i Chin, i to na wyższym, wysokim szczeblu, spotkali się niedawno, niedawno, mam na myśli tutaj październik, i rozmawiali na temat wypracowania jakiegoś pierwszego, takiego wstępnego porozumienia, które miałoby być takim pierwszym krokiem do, do tego porozumienia ostatecznego.
Mhm.
Więc oczywiście ten optymizm się pojawił, ale z drugiej strony też wielu inwestorów wie, że to jeszcze nie oznacza porozumienia ostatecznego. Oczywiście tak, gdybyśmy mieli to porozumienie, na pewno mielibyśmy wzrosty na rynkach surowców, na rynkach towarów. To jest taki scenariusz, który zapewne wywołałby taki duży optymizm na tych rynkach. Ale to ten taki najbardziej prawdopodobny scenariusz, to taki scenariusz trochę przedłużania konfliktu, takiej trochę gry w kotka i myszkę między obydwa krajami.
Czyli to generalnie to, co mamy teraz.
Czyli to, co mamy teraz, takie przedłużenie właśnie tego impasu, który widzimy teraz. Bo to, co się działo na rynku, na rynku, czy też w wojnie handlowej między Stanami Zjednoczonymi a Chinami w ostatnich miesiącach, a teraz to już można powiedzieć, że nawet latach, bo to jest, ten konflikt się ciągnie od poprzedniego roku, to były przeplata- przeplatające się bardzo sprzeczne informacje.
Mhm.
Z jednej strony dobre informacje o tym, że te kraje jednak chcą się porozumieć, z drugiej strony nakładanie kolejnych wysokich ceł, więc tak do końca czyny nie, nie szły za słowami. I to, że Stany Zjednoczone i Chiny rzekomo przynajmniej są blisko wypracowania tego pierwszego wstępnego porozumienia, to jeszcze nie oznacza, że faktycznie będzie to oznaczało jakieś takie porozumienie już na trwałe.
Mhm.
No ale co, czego możemy się spodziewać, jeżeli faktycznie będziemy mieli przeciąganie tej gry? No, tego, co widzimy teraz, czyli tak naprawdę impasu na rynkach surowcowych.
Taki trend boczny utrzymujący się.
Tak, spora część inwestorów już jest zmęczona tym, co się dzieje na rynkach ropy naftowej czy też miedzi, bo tam ostatnio de facto nie dzieje się wiele. Wiele się dzieje, jeżeli chodzi o napływające informacje, ale jeżeli chodzi o wyraziste trendy, to już niekoniecznie. No więc możemy się spodziewać, że też będziemy mieli do czynienia z takim impasem, z przedłużającą się konsolidacją jeszcze przez dłuższy czas. No i w końcu trzeci scenariusz, czyli zaostrzenie, tak, zerwanie negocjacji, zaostrzenie konfliktu.
Tak, czyli to zerwanie negocjacji.
Oczywiście poniekąd z takimi um, akcentami typu zerwanie chwilowe rozmów już mieliśmy do czynienia i one na ogół właśnie kończyły się tym, że notowania surowców spadały. Natomiast jeżeli by się okazało, że faktycznie Chiny i Stany Zjednoczone wchodzą w jakiś ostrzejszy konflikt, to wtedy prawdopodobnie notowania wielu surowców i towarów znalazłyby się pod dodatkową presją podaży.
Mhm.
Niemniej uważam, że ten scenariusz również nie jest bardzo prawdopodobny, ponieważ mimo wszystko nie jest on też opłacalny dla tych krajów. Więc paradoksalnie najbardziej opłacalne jest takie utrzymywanie status quo, czyli utrzymywanie inwestorów w niepewności.
No właśnie, czyli poruszanie się w tym trendzie bocznym. Pytanie tylko, czy te momenty słabości na rynku surowców wywołane właśnie informacjami o potencjalnym zerwaniu negocjacji, czy możliwości zerwania negocjacji, nie jest właśnie dobrą okazją na to, żeby kupować surowce i nadmierny optymizm w drugą stronę, czyli żeby sprzedawać.
No na pewno y, można się tutaj y, pokusić o to, żeby wykorzystać ten trend boczny, no ale jest to też takie zajęcie dla specyfi- specyficznych inwestorów, którzy też tego ryzyka się nie boją. Na pewno to, co wydaje mi się prawdopodobne, to to, że te notowania większości surowców takich koniunkturalnych nie spadną dużo niżej, czy też niżej od tegorocznych minimów, jeżeli nie dostaną jakiegoś mocnego impulsu. Ponieważ też mamy do czynienia z różnymi sytuacjami, które też troszeczkę trzymają te, te surowce w ryzach.
A jakie?
No przede wszystkim na rynku ropy naftowej są to działania OPEC, czyli są to takie działania, które są związane z porozumieniem naftowym, ponieważ Arabia Saudyjska i Rosja nawet ostatnio deklarowały, że będą przedłużać porozumienie naftowe.
Mhm.
Dla przypomnienia to obecne obowiązuje do końca marca dwa tysiące dwudziestego roku. Co więcej, oba kraje też nie wykluczyły tego, że mogą się pojawić nawet większe cięcia produkcji ropy naftowej, jeżeli się okaże, że będzie tego wymagała sytuacja rynkowa. No a to oczywiście jest taki sygnał dla rynków, żeby aż tak bardzo nie spychały tych notowań nisko, no bo wtedy wkroczy faktycznie tak zwany OPEC plus, czyli kraje OPEC plus właśnie te kilka krajów spoza kartelu, w tym Rosja. Więc to jest taka główna rzecz, która obecnie trzyma w ryzach notowania ropy naftowej. Może na marginesie jeszcze warto wspomnieć o planowanym I P O spółki Saudi Aramco, które też, tak, na które wszyscy czekają, ale tak naprawdę Saudyjczycy wciąż nie mogą się na nie zdecydować właśnie ze względu na te niskie ceny ropy naftowej i taki niezbyt korzystny moment.
Czekamy na nie właściwie już dłuższy czas. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o notowania, notowania miedzi, to tutaj to po pierwsze mamy do czynienia obecnie z bardzo dużą y, taką niepewnością dotyczącą sytuacji w Chile, no bo mamy tam protesty, zamieszki, które, w których już straciło życie przecież wiele osób, y, tysiące ludzi były aresztowanych.
Pewnie strajki. Mhm.
Do tych protestów dołączają się też górnicy w kopalniach miedzi. I warto tutaj wspomnieć, że na razie te wszystkie działania nie są czymś, co bardzo mocno wpływa na podaż miedzi, aczkolwiek gdyby ta trudna sytuacja się przedłużała, no to być może, być może faktycznie ten wpływ na podaż miedzi będzie, a Chile jest, Chile produkuje około jednej trzeciej globalnej produkcji miedzi, więc to jest bardzo dużo. No i jeszcze kolejna kwestia, to już też taki właśnie taki mniejszy akcencik, to to, że Inwestorzy z kolei liczą, że jeżeli sytuacja w globalnej koniunkturze się będzie pogarszać, to władze Chin będą się decydować na jakieś działania stymulacyjne. Jakie? Jeszcze nie do końca wiadomo, jest, jest ich całe spektrum. Natomiast, natomiast faktycznie nie jest to całkiem nierealistyczne, czyli można liczyć na to, że jednak chińskie władze będą starały się jakoś łagodzić ten negatywny efekt.
Mhm. To jeszcze o soi słowo.
No jeżeli chodzi o soję, to tutaj z kolei też ostatnio mieliśmy do czynienia z, ze wzrostami notowań, ale jak tak patrzymy na szerszą perspektywę, to też te notowania wciąż nie są na jakichś szczególnie wysokich poziomach.
Mhm.
Też tutaj można mówić o takim pewnym wyhamowaniu tych notowań w takiej no, bardzo szerokiej konsolidacji. No i tutaj też mi się wydaje, że oczywiście takim plusem, takim czynnikiem, który tutaj podtrzymuje te ceny, jest to, że notowania soi faktycznie spadły do relatywnie niskich poziomów i to na tyle niskich, że po prostu biznes, czyli firmy, które się zajmują tym handlem, zaczęły skupować tę soję po takich cenach. Natomiast no jednak ten konflikt handlowy U S A i Chin ma tutaj dominujące znaczenie i sądzę, że notowania soi nie będą miały siły na dynamiczne wzrosty, jeżeli ten konflikt będzie się utrzymywał.
Dobrze, pierwszą część raportu zamykamy. Omówiliśmy trzy główne y, surowce i towary. Właściwie musimy wrócić do jednego z nich, bo drugi temat, który pani porusza w swoim raporcie, to ropa naftowa i konflikt na linii Stany Zjednoczone-Iran. Jakiego tutaj scenariusza możemy się spodziewać? Czy to też właśnie nie jest takie trochę przeciąganie liny i, pokazy- i właściwie grożenie tylko palcem?
Jest to teraz takie trochę prze-, przeciąganie liny faktycznie, bo też mamy do czynienia z takim pewnym impasem. Z jednej strony Stany Zjednoczone dość ostro tak naprawdę weszły na Bliski Wschód z tą swoją polityką względem Iranu. Warto wspomnieć o tym, że w administracji amerykańskiej to był zwrot tak naprawdę o sto osiemdziesiąt stopni, to co robi obecnie Donald Trump w stosunku do tego, co robił Barack Obama, ponieważ Barack Obama faktycznie stawiał na złagodzenie relacji. Tutaj Donald Trump idzie tą drugą drogą, ale z drugiej strony też ostatnio w retoryce Trumpa i ogólnie Amerykanów też widać pewne takie przebłyski łagodzenia tego tonu.
Mhm.
Ym, czyli widać, że ym, o ile wcześniej Trump stawiał na to, żeby całkowicie stłamsić gospodarkę Iranu, tak teraz y, pojawiają się nawet takie przebłyski, takie słowa o współpracy, że być może faktycznie warto by było też jakoś się...
To może kwestia zbliżających się wyborów w Stanach.
Może, znaczy na pewno, na pewno jeżeli chodzi o, o to, co jest korzystne dla amerykańskiego prezydenta, to to, żeby nie były zbyt wysokie ceny benzyny w Stanach Zjednoczonych, czyli Trumpowi ogólnie zależy na tym, żeby te ceny utrzymywały się nisko. Ale też z drugiej strony niekoniecznie to musi być Uzyskane tak jakby tymi działaniami w stosunku do Iranu.
Mhm.
Iran faktycznie jest, dotychczas też był bardzo dużym producentem ropy naftowej i ma, i ma ogromny potencjał, ale inwestorzy zdążyli się już przyzwyczaić do tego, że ta sytuacja w Iranie jest dość niepewna, że ona fluktuuje. No i w związku z tym też właśnie w coraz mniejszym stopniu już reagują na te doniesienia z Iranu.
Mhm. Dobrze, to na koniec zostawiliśmy sobie bohatera naszego tła, czyli złoto.
Czyli złoto.
Oczywiście tak, to jeden chyba z najpopularniejszych tematów w ostatnich tygodniach, miesiącach na rynku. Wszystko dlatego, że mieliśmy tutaj do czynienia z bardzo mocnymi wzrostami. No i oczywiście główne pytanie, kiedy ten historyczny szczyt?
Tak, czy będzie dalej rosnąć?
Tak. <laughs>
Sądzę, że ogólnie złoto ma dobre perspektywy przed sobą, ale nie w najbliższych miesiącach. Innymi słowy, długoterminowo złoto faktycznie ma szansę kontynuować trend wzrostowy.
Mhm.
Mogą temu sprzyjać fundamenty, może temu sprzyjać właśnie ta niepewność polityczna na świecie. Natomiast ta sytuacja w takim krótkoterminowym ujęciu, przez krótkoterminowe ujęcie ja myślę tutaj do końca roku, być może jeszcze początek przyszłego roku, to może jednak być taki moment, w którym ta presja podażowa będzie widoczna. Zresztą ja już o tym też pisałam w ostatnim czasie i cały czas to złoto faktycznie nie może się odbić. I to jest też trochę kwestia fundamentów, no bo mamy do czynienia właśnie z dużą podażą, z nadwyżką w tym roku na rynku złota i ta nadwyżka występuje nawet pomimo faktu, że popyt inwestycyjny na złoto faktycznie rośnie.
Mhm.
Bardzo wyraźnie, wyraźnie on wzrósł w bieżącym roku. Ale sądzę też, że właśnie to jest taki efekt na teraz, natomiast właśnie te wszystkie kryzysy, konflikty, niepewności polityczne mogą nadal pozwalać właśnie złotu błyszczeć na tle innych surowców ogólnie.
Mhm. No i jeszcze dochodzi kwestia dolara.
Dochodzi kwestia dolara, tak, który tak naprawdę no, w ostatnim czasie może już znajdował się pod trochę większą presją podaży. I notabene właśnie to, co się działo w ostatnim czasie też z dolarem versus złoto, też pokazuje, że, że to złoto teraz jest trochę słabe, słabsze, tak.
No tak, bo mieliśmy osłabienie dolara, tak, a niekoniecznie zareago- zareagowało na to złoto.
A z, tak, a złoto nie zareagowało, więc to jest taki właśnie sygnał ostrzegawczy dla inwestorów, a przynajmniej powinien być.
Mhm.
Natomiast w kwestii dolara też tak naprawdę mamy do czynienia teraz z większą presją spadkową, ze z zmianami w zasadzie w stopach procentowych, aczkolwiek ta polityka dotycząca stóp procentowych też nie do końca wiadomo, jaka będzie, ponieważ mamy ostatnio też takie sprzeczne komunikaty dotyczące polityki Fedu w przyszłym roku.
Mhm.
No i oczywiście im niższa wartość amerykańskiego dolara, czyli co może być wywołane na przykład obniżaniem stóp procentowych w kolejnych miesiącach czy latach, no to wtedy będziemy mieć do czynienia z dodatkową presją wzrostową na notowania złota.
Ale tak jak pani powiedziała, na nowe szczyty na złocie trzeba będzie jednak chwilę trochę poczekać.
Raczej tak, sądzę, że to może być taki proces stopniowy, co nie zmienia faktu, że no uważam, że w długoterminowym ujęciu notowania złota mogą pokazać właśnie siłę, więc to wszystko zależy od naszego nastawienia. Tak, czy, czy chcemy je zarobić już, czy możemy zarobić w perspektywie kilku lat.
Pani Doroto, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Oczywiście raport jest do pobrania na stronie Bossa F X.
Tak, na stronie Bossa F X.
Także zapraszamy do lektury.
Zapraszam.
Moim Państwa gościem była dzisiaj pani oczywiście Dorota Sierakowska, analityk Domu Maklerskiego BOŚ. Kolejny program prosto z parkietu jutro, godzina dwunasta, a jeszcze dzisiaj o godzinie trzynastej Rzecz o Prawie.